Witam Was w drugiej części drugiej rundy. Niestety urwało mi, że tak powiem, opcję na nagrywanie z jakiegoś powodu. Musiałem jakby od nowa odpalić program do nagrywania. Więc jest pewien tutaj oczywiście kłopocik, ale myślę, że już powinno być ok teraz. No niestety to będzie taka trochę porwana runda, a nie jestem w stanie na to wiele poradzić. Wydaje mi się, że zagramy sobie po prostu szczurka w tym momencie i zablokujemy tego elfa, myślę, mimo wszystko. Mam co robić w kolejnych turach, więc to nie jest jakiś wielki problem. Oczywiście no, na pewnym etapie fajnie byłoby dobrać landy, prawda? Ale mogę póki co spokojnie się wymieniać. No i sytuacja jest całkiem ok. Mam ten trzeci land. Ten czwarty land będzie oczywiście też ważny, ale na razie jest moim zdaniem zupełnie ok. Paragon, ok. No myślę, że zaatakujemy. Raczej zagramy sobie Skadera. Damy turę. No to jest duży misiu niestety. Raz, dwa, trzy, cztery.
Mogę niby zaatakować za 4 z powietrza. No to jest chyba słabe. Mogę zagrać po prostu totema. Dołożyć kontorek tutaj. Czy chcę teraz jest pytanie, czy chcę atakować. Chyba nie chcę atakować. Ja po prostu chcę oddać turę. Czy ma pewnie jakąś sztuczkę i to jest problem, prawda? Że ta świnia to będzie mnie bić. No ale chyba spróbujemy jednak bloku. Potem ewentualnie włożę Scavengera jako 6-6 i to może nam coś tutaj pomoże. Okej. Wow, nie miał nic. Cudownie. Wprost cudownie. No to atak za 2. Znaczy za 3. Wymiana, jasne. Taki pan. I okej. No, myślę, że jesteśmy w takiej sytuacji, gdzie potrzebuję jakiegoś fajnego, twardego, białego remowalu w stylu Devouring Light, które już widzieliśmy w pierwszej rundzie, więc wydaje mi się, że w jednym drafcie akurat szansa na dwa takie uncommony jest taka sobie. Ale oczywiście jest to możliwe, że może mieć Devouring Light, może mieć Path, nie wiem, jak się to nazywało nawet. No mniejsza o to, w każdym razie jesteśmy w kolejnej rundzie i może, żeby tych filmików nie rozwlekać, to ja zagram po prostu finał już od razu bezpośrednio tutaj na tym filmie, prawda? Bo nie chcę robić, prawda, ekstra dodatkowego filmu, więc po prostu dam pauzę i wrócimy do tego nagrania za moment, jak już będę w finale. No okej, tak jak obiecałem, jesteśmy w rundzie finałowej, od razu w tym samym filmie, żeby nie robić zamieszania, bo jest taki po prostu jakby, jest taka metoda, że nagrywam każdą rundę osobno, prawda, więc łącznie jest 4 filmy, więc nie chciałbym tego łamać i po prostu włożę jakby, no podzieliłem tę drugą rundę na niestety dwa filmy, no ale problemy techniczne to sprawiły. Mam nadzieję, że wam to strasznie nie psuje radości z oglądania tego drafta. W każdym razie jesteśmy już w tym grande finale, chcemy zaczynać. Jak widzicie, deck sobie radzi naprawdę fajnie i moim zdaniem zasługą tego jest to, że mam naprawdę dużo dobrych, tanich dropów, takich właśnie szczurów, jakieś koty, które sprawiają, że oponent ma problem, żeby wcześniej mnie zjechać jakoś bardzo łatwo, a później już przeważają te scavengery czy jakieś tam inne ciężkie stwory, które po prostu wchodzą i koleś już raczej z tego nie jest w stanie zbyt łatwo wyjść. Czekamy na rywala, bo najwyraźniej jeszcze go nie ma. Dobra, jest już. Generalnie bardzo fajna ręka, żeby nie powiedzieć wybitna ręka. Drop za 1, drop za 2, drop za 3. Potem nawet jeżeli nie dobierzemy nic ciekawego, to mamy efekt z tego Isana, prawda, więc gramy zielonym. No myślę, że można spokojnie zagrać tego Wayfindera w tym momencie. Na wypadek, gdyby jakiś scavenger się dobrał, będzie opcja na więcej. <laughs> Okej. Przewinąłem sobie dwa scavengery. <laughs> Dosyć zabawne, no ale cóż. Bywa i tak. Znaczy ja nie twierdzę, że one są konieczne, żeby tu wygrać, prawda? Ale jednak to <laughs> dosyć śmiesznie to wyszło. Okej. W takim razie chłopak i baza. Oczywiście Windows mnie jak zwykle robi mi bezcenne porady. Bezcenne porady Windowsa to jest po prostu ulubiona moja rzecz w tym programie. Trzy kolory, tak? Coral Barrier, jasne.
No myślę, że sobie odpalimy, chociaż w sumie czy od razu? Chyba nie. Poczekam na koniec tury jego. Nigdzie mi się nie spieszy, jestem w stanie, chociaż w sumie mogę atakować tym szczurem. On zablokuje squidem. No, bez sensu. Po prostu oddam turę. Poszukam sobie sadysty, sadysta zabije tego squida. Prawda? No generalnie ten koleś będzie dla takiego deku problemem, prawda? Bo on nie jest w stanie go zabić, jeżeli ja nie wejdę w interakcję z nim, a ja oczywiście tego nie zrobię. Więc nie jest w stanie go zabić, może mnie co najwyżej zbounce'ować, a ten koleś zrobił cały czas przewagę mi na stole, prawda? Więc to jest dla niego, dla takiego połączenia kolorów ten facet jest naprawdę niemiły. Shaman of Spring, jasne. Dobierze sobie chłopak kartę. My sobie odpalimy naszego Cruel Sadistę. No trochę dużo, dużo lądów dobieram. To jest trochę problemem. Wydaje mi się, że lepiej zagrać chyba jednak kotka. W sumie wydaje mi się, że lepiej jest nie zagrywać nic po prostu. Wtedy mam na sadystę i na Isana, prawda? To jest kolejna karta, która bardzo boli takie deki w tych kolorach, które nie mają zbyt dużo remowalu, prawda? Invasive Species, ok. Na rękę wróci bariera. Albo szaman. Pewnie szaman w sumie, to jest draw, no jasne, jednak szaman. Konterek.
Chłopak. Coś się dzieje. Appeal to reality, okej. Oczywiście efekt wciąż by działał, tak? Gdyby on był w grze. Za 0 many nic nie mogę znaleźć niestety. No zepsuł mi troszkę combo chłopak. Ale to nic, zagramy sobie po prostu Skadera i chyba ponownie Yisana. No wszystko. Nic złego się na razie nie dzieje, prawda? Więc oczywiście gość ma wypchaną rękę, 7 kart. To jest sporo, ale ja też mam sporą przewagę na stole, jakby spory card advantage na stole, prawda? No, mogę zablokować tego Species. Nie tracę na tym specjalnie, zaraz będę miał kolejnego, chyba, zaraz będę miał kolejnego szczura, prawda? Więc bariera, yep. Coś jeszcze? Nie. Flesh to Dust, bardzo fajnie. Baza za 3. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem many mam, tak? Czyli mogę sobie zagrać po prostu kota i mieć na aktywację sadysty i Nissana. Dobra, okej, no to niech będzie kot. Kot jest fajny, bo jeżeli zablokuje, zawsze mogę mu coś z ręki wyrzucić fajnego. To jednak to at random jednak jest znaczącą, prawda? To, że jest at random. Encrust Skadera. Okej, na to nie możemy nic poradzić. Poszukamy sobie radców. A, nie zrobiłem tego. Nie zrobiłem konterka niestety, z tego co kojarzę. No niestety, mogłem to zrobić lepiej. No oddamy turę, myślę, chociaż w sumie mogę zagrać tego Child of Night, nic na tym nie tracę. Mogę też zmniejszyć trochę karty, bo nic nie widzę. Okej.
Okej, wybiera kartę chłopak. I coś jeszcze, tak? Aha, totem. To wygląda jak totem. Mhm. Jasne. No, podpalamy te wszystkie zdolności, żeby nie zapomnieć tym razem. Coś mam za 2 mana? Wszystko już użyłem. Jest Child of Night. Okej. No myślę, że zaatakujemy teraz jakąś może większą ilością chłopów. Na pewno tymi, na pewno tym, na pewno tym. Mhm. Mhm. No okej, myślę, że spoko. Dopalimy tego misia. Teraz zagrywanie Primadoxa jest chyba słabe. Chyba lepiej zostawić na Carrion Crowa. Tak mi się wydaje. On za bardzo nawet nie może atakować w tej turze, więc myślę, że lepiej zostawić na Carrion Crow, żeby z powietrza go bić. Po prostu. Okej, Verdant Haven, jasne. Divination, jasne. No to w takim razie Carrion Crow. No to baza za 2 z powietrza.
Zagramy sobie Primadoxa, oddamy turę. Za 4 many mam Accursed Spirita, to też jest oczywiście super sprawą, bo to mi znowu kloka zwiększa. No, generalnie sytuacja jest chyba dobra. Oczywiście gość ma 7 kart na ręce, to jest też dramat, to jest ogromna ilość. Pewnie ma tą sztuczkę, zamień wszystkich gości w 1-1. Tak strzelam w ciemno, że to ma. Więc też trzeba na to uważać. Znaczy, to jest chyba 1-1 bez zdolności, więc na przykład mój szczur będzie bez deatoucha, prawda? No coś się dzieje, tak? Coś dużego się dzieje. 5 mana. 6 mana. Scuttling Doom Engine. Jasne. No, dodamy sobie tu konterek. Wyszukamy sobie Spirita. Wrócimy sobie szczurki. Dobraliśmy Crowa. Myślę, że możemy zrobić... Znaczy nie mam żadnych stworów za 5, więc tego gościa na razie nie ma co odpalać. Wydaje mi się, że lepiej po prostu zagrać sobie Flesh to Dust w tego. Jeśli ma jakąś tam kontrę, no to trudno, ale chyba nie ma takiego czegoś tutaj. Okej. Więc za piątkę możemy wbić. Nawet tym możemy wbić. No, wbijmy w ten sposób. Okej, pierwszy będzie ten do bloku.
3-1, ok. I chyba najlepiej chyba po prostu chyba zagrać po prostu latającego stworka i tyle. Teoretycznie mogłem zabić tą barierę, ale to jakoś chyba nie jest jakieś super dobre. Jeżeli nie ma jakiegoś mass bounce'u, coś w tym stylu, mass removalu, mass bounce'u, to jest z nim chyba źle. Chyba jest z nim źle. Encrust, jasne. To w ogóle zwaliłem, że sobie nie wróciłem tego Scaddera, prawda? Mogłem sobie tego Scaddera wrócić. Ale dobra. Szczury. Myślę, że zaatakujemy, znaczy, że zabijemy tego typa. Bo jest wkurzający. Przyatakujemy, bo tylko za 4. Zagramy szczurki. Zagramy szczurki. I oddamy turę. No tam w tym jednym miejscu mogłem tym Primadoxem wrócić sobie Scaddera, prawda? Nie ogarnąłem sprawy, że przecież on ma Encrusta. Ale jak widać, to nic nie zmieniło. A to było zagranie faktycznie z cyklu za dużo rzeczy na stole i nie ogarnąłem sprawy po prostu. No ale w każdym razie daliśmy radę. No gramy z takim troszkę topornym deckiem. Potencjalnie to jest niezłe, ale chyba nie aż tak, żeby tym grać na razie. Tam jest jakiś takie Pół dobre cele na to samo. Znaczy nie ma jakichś dobrych celi, takie są takie częściowo dobre cele na to. Back to Nature moim zdaniem jest ciekawą kartą na niego. Ma dwa enkrusty w deku. To jest chyba opcja fajna. Natomiast można wywalić sobie chyba tego Tytana, nie wiem, ten Tytan jest taki dosyć lamazarny na niego. On ma sporo takich małych jakichś blokerów, którzy mogą sobie z nim radzić długo. A ewentualnie Scavengera jednego znowu usuwać. A myślę, że może szczurki jedne po prostu wyciągnę. Jego deck nie jest taki szybki, żebym jakoś bardzo potrzebował tych szczurów. I spróbujemy chyba w ten sposób coś podziałać. No za wiele mi nie pokazał, prawda? Miał tyle kart na ręku, że no nie jestem w stanie powiedzieć, cóż tam się za dobrotki kryły. No to jest <laughs> średnia ręka, ale zatrzymam ją z uwagi na tego Sign in Blood. Może nam coś tam się tutaj dobierze. No. Coś się musi dobrać i to w miarę szybko, żebym mógł się wymienić tymi stworami i żeby mieć po prostu... No okej, jest ten, jest misiek. Czarny kocur. Myślę, że mogę sobie tego czarnego kocura wsadzić na razie do gry. Zablokować nawet nie mogę. Generalnie kupowanie czasu w tym deku jest dobre. Coral Barrier, jasne.